No hej, tak sobie właśnie ten wracam z obi, patrzcie. W bazie. Roślinie coś się popierdoliło. Jakieś te zielone. Dziwne. Ciekawe, czy przeżyje. Dobra, idę dalej, wracam. Okej, dzień dobry. To dzisiaj sobie z cyklu Gotuj z Mirusiem robię sobie taką pastę z tofu i z groszkiem, marchewką i kukurydzą. Proste danie. Tu są składniki. Sobie zapauzujcie, tu przygotowanie. No i lecimy z tematem. O dziwo jest to zdrowe. Ja tutaj mam sos sojowy, cytrynka, tofu. Wszystko z Biedry. Dobra. Twórzmy tofu jaki jest, każdy widzi. Sos sojowy też. Hop, hop. Dobra. Wrzucamy wszystko do miski. Albo takiego małego pojemnika. Bierzemy, obcinamy cytrynę na pół. Wyciągamy trochę soku. Dobra. Kwaśny. Trochę sosu sojowego. Poszło z dymem. No i teraz le tofu. Myk, myk. Ach. Fuck. Ale to tofu jest ohydne. To w ogóle źle jakieś. Nie powiem kto. Ale wciska się. Tofu. Ale mamy tofu. Teraz to tofu musimy trochę poobcinać, żeby się łatwo miksowało.
Dobra, teraz z drugiej strony. Myk, myk, myk. Wrzucamy tutaj, zaraz zmiksujemy. Ja sobie zaraz wrócę, tylko zobaczę, co trzeba w kolejnej części robić. No dobra, wiem już. Mamy sobie tą pastę, mamy sobie to spoko, musimy dodać marchewki. W tym celu sobie obierzemy, znaczy obierzemy, pokroimy marcheweczkę. Dobra, tyle starczy. Resztę sobie pochrupiemy. Weźmiemy ją póki co w kostkę. Ja niektóre te przepisy, które znajdę gdzieś tam powiedzmy w Biedronce czy gdzieś, to je po prostu sobie no dostosowuję do siebie. To nie jest tak, że koniecznie musi być coś zrobione tak, a nie inaczej, nie? Nie ma jakichś sztywnych reguł, dlatego to się nazywa kuchnia kulinarna. Kuchnia, sztuka kulinarna, co ja gadam. Marcheweczka, kukurydza. Tylko ją wezmę delikatnie, żeby ta woda się nie wlała. Woda się wlewa, to trochę przecedzę. Ok, przecedzone. Wrzucamy trochę kukurydzy. Wrzucamy trochę marchewki, groszku. Sok z groszku jest pyszny. Dawno nie piłem, jest pyszny. Za dzieciaka to o Jezu. Dobra, będzie. Te ilości są takie troszeczkę zbyt duże. No i teraz wyciągnę swoje magiczne urządzenie. Ta-da-da-dam! Czekajcie. Ta-da-da-dam.
I delikatnie, bardzo delikatnie, czekajcie, przybliżę. Wezmę, gdzie to jest? Ach. Niestety to jedyny blender, jakiego mam. Taki mamy. Dobra. Teraz nożykiem resztę musimy zebrać. Czyścimy blender. Czyścimy, czyścimy. Się nie mylimy.
Dobra. Jest ok. Ups. Dobra. Bardzo dobra. Dobra. I teraz trzeba dorzucić trochę papryki czerwonej, trochę pieprzu. Ja lubię ostre, więc będzie to trochę bardziej ostre. Curry, czy tam kury, czy... Dobra. I posiekać na samym końcu jeszcze szczypiorek. I zaraz zrobię przerwę i pokażę już na kanapkach, jak to wygląda. Dobra ludzie, zaraz się widzimy. No i wyszło tako. Przyzwoicie nawet. Podobne trochę do pasty jajecznej. Chlebek taki typowo chłopski. No, wydaje się ok. A smakuje, zaraz wam powiem, czekajcie. Już nie będę patował swoją jedzącą mordką. Po co? Bardzo pyszne. Myślałem, że tofu będzie miało bardziej neutralny smak, ale w połączeniu z tymi składnikami, no jest super. Bardzo fajne, pożywne śniadanie. Przede wszystkim wegańskie. To teraz się liczy chyba, nie? Bardzo fajne, super. Dobra, ja sobie lecę. Do następnego, dzisiaj też spróbuję coś nagrać. Heja!